Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku Q&A na moim kanale. Ja mam na ten odcinek 10 pytań, kilka pytań z pod ostatniego filmu, reszta jest z Messengera. Tam były 4 pytania pod ostatnim filmem, lecimy z pytaniami. Pierwsze, robisz długo daily, czy chcesz robić te daily cały czas, czy przerwy w filmach planujesz robić taki odpoczynek dla siebie? Planuję robić daily, żeby były te odcinki, żeby nie było jakichś przerw długich na moim kanale, ale i tak za niedługo wyjeżdżam na wakacje, także i tak na pewno dostaniecie, tak jak zawsze, materiał z tym, że wyjeżdżam i że przez jakiś czas filmu nie będzie. Drugie. Kiedy pierwszy film z widzem na turnieju? To pewnie jak przyjadę z wakacji, czekam, aż ktoś mi napisze, żeby się umówić. Już nieraz pisałem gdzieś tam w moich filmach mój Discord, jak ktoś chciał, w komentarzu pisał, to podawałem, jaki mam, i czekam, aż się umówimy na jakiś termin. Trzecie, nagra się odcinek ze strefy zagrożenia. Było już u mnie kilka odcinków z tej serii, ale one nie wyszły jakoś mega dobrze. No i też chcę, żeby jak nagram kolejny raz to, żeby coś w tym odcinku fajnego było, a nie żeby, wiecie, no u mnie strefa zagrożenia jakoś nie jest moją mocną stroną. Także wiecie, o co chodzi. Czwarte, co cię najbardziej denerwuje w CS-ie? Jak mi ping rośnie, jak przegrywam mecze. No i jak mamy takich ludzi, którzy wiadomo, nie chce im się grać, stoją w miejscu, nie ruszają się, kręcą się w kółko. No i to mnie denerwuje w CS-ie, jak po prostu nie ma z kim grać, musisz grać sam, a przeciwnicy robią sobie co chcą. To jest takie najbardziej denerwujące. Jakiej muzyki słuchasz? Piąte. To dobrze mówię? Co cię denerwuje w CS-ie? To było tak. Czyli piąte. Jakiej muzyki słuchasz? Słucham rapu najwięcej. Szóste. Widzę, że coś wiesz o piłce, to może jakaś seria z FIFA. Chcę zrobić tą serię z FIFA. Chcę ją zrobić, tak samo jak kilka innych gier, które mam na PS4. To wszystko chcę zrobić, tylko jeszcze nie wiem kiedy. To jest to. Siódme. Jak to się zaczęło z graniem w CS-a? Kiedyś z byłym ziomkiem graliśmy w Counter-Strike Nexus Zombie i w Zule Europę. Też dużo. No i później zapytał mnie, czy nie chcę zagrać w CS-a, w CS:GO. Jeszcze też inni mnie pytali, kuzyn mój jeden i też innych kilku kumpli mnie pytało o to, czy nie chcę sobie zainstalować CS-a. I postanowiłem, że to też zainstaluję i później przestałem grać w CS Nexus Zombie, a bardziej grałem w CS:GO i w Zule Europę. Teraz odkąd mam nowy komputer, przez jakiś czas już nie grałem w ogóle w Zule Europę, a gram tylko w CS-a najwięcej.
Ale może jak uda mi się tą Zulę zainstalować, to kto wie, może też z tego seria będzie. <clears throat> Ósme. Co skłoniło Cię do nagrywania na YouTube? Jak zobaczyłem, jak inni youtuberzy gdzieś tam, nie tylko w Polsce, ale no ogólnie youtuberzy gdzieś tam nagrywają swoje filmy, to pomyślałem sobie, no kurczę, może też za jakiś czas ja spróbuję, może się uda wybić, a warto też spróbować, żeby spełniać swoje marzenia. To kto nie spróbuje, ten nie zobaczy, czy mu się uda, czy nie. I postanowiłem, że spróbuję. Stary kanał mój był jaki był, nie wspominam go jakoś mega dobrze, no i teraz to, co robię na tym kanale, to jest zupełnie co innego niż to, co było kiedyś. No i po prostu dzięki temu, że się nie poddałem, bo nie było łatwo, to dzięki temu właśnie, że się nie poddałem, to osiągnąłem ponad 1000 subskrypcji. No a kto wie, za jaki czas będzie może jeszcze więcej. Dziewiąte, jaka będzie twoja nowa seria? Nie myślałem jeszcze nad tym, ale na pewno coś tam się wymyśli. Dziesiąte, ostatnie. Czy było Ci ciężko na początku na YouTube ze zbieraniem widzów i tak dalej? Na początku zawsze jest ciężko. Nie są to łatwe rzeczy, no ale trzeba się po prostu nie poddawać. To jest najważniejsze. Na początku zawsze te wyświetlenia nie są jakieś takie też mega wysokie i później jak ludzie zaczęli mnie tam oglądać, coraz więcej tych ludzi, pojawiały się subskrypcje, coraz ich więcej z różnych stron Polski, to w tym momencie wiadomo, jest zupełnie inaczej, to później w inny sposób też podchodzę do nagrywania, bo widzę, że coraz więcej ludzi mnie subskrybuje, coraz więcej ludzi mnie ogląda i także to też jest motywacja. No i słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku. Zadawajcie pytania do następnego Q&A, zostawiacie łapki w górę, subskrypcję, kto jest nowy i widzimy się w następnych filmach. Siemka.